Dziś mamy środę, 16 dzień grudnia. Łukasz Kocur. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na aktualności z Wrocławia w dzienniku 71news, w którym już za chwilę. Rozbudowa wschodniej obwodnicy Wrocławia. 40-milionowa inwestycja w Siechnicach. Żywność dla ubogich rodzin. Mimo protestów, południowy odcinek wschodniej obwodnicy Wrocławia będzie budowany przez wieś Wysoka. To decyzja Zarządu Województwa Dolnośląskiego. Mieszkańcy, przypomnijmy, codziennie przedzierają się przez zakorkowane ulice i z niecierpliwością czekali na tę inwestycję od bardzo wielu lat.
Przez ostatnie miesiące rozważane były trzy warianty przebiegu południowego odcinka wschodniej obwodnicy pomiędzy Żernikami Wrocławskimi a Bielanami Wrocławskimi. Jednak ten przechodzący przez wieś Wysoka władzom województwa wydał się najrozsądniejszy. Pozostałe opcje wiązały się z protestami ekologów lub znajdowały się zbyt blisko autostrady. Podczas wtorkowej konferencji, w której udział wzięli również mieszkańcy, poinformowano o szczegółach przedsięwzięcia oraz przedstawiono kolejne kroki niezbędne do rozpoczęcia inwestycji.
Takie swoiste przecięcie węzła gordyjskiego, jeżeli chodzi o wschodnią obwodnicę Wrocławia. Zdecydowaliśmy się, mówię, w zarządzie województwa, żeby przeprowadzić tę inwestycję przez wieś Wysoka, żeby odkorkować południową część Wrocławia, żeby rozpocząć starania o dokończenie wschodniej obwodnicy Wrocławia. Od węzła przy Auchan, przy połączeniu z ulicą Karkonoską, przez Wysoką, potem do Bora Komorowskiego, połączenie to jest ten odcinek południowy. Wpinamy się w miejscowości Żerniki do istniejącego odcinka i potem brakujący jeszcze odcinek północny jest do zakończenia. Wydaje się, że ten ostatni budzi najmniej sprzeciwu i najmniej kontrowersji.
Kontrowersje, o których wspomniał Jerzy Michalak, dotyczą przede wszystkim poprowadzenia drogi przez wieś Wysoka. Podczas konferencji pojawili się m.in. przedstawiciele Stowarzyszenia Inicjatywa Wysoka, którzy wyrazili swoje niezadowolenie z podjętego kierunku.
Nie zadowala nas z prostej przyczyny. No, ta inwestycja jest niezgodna z miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego na tym obszarze. W momencie, kiedy kupowaliśmy nieruchomości, dokumenty nie wskazywały na to, że obwodnica ma przebiegać w tym miejscu, że droga wojewódzka ma przebiegać w tym miejscu. Analizowaliśmy miejscowe plany, analizowaliśmy studium uwarunkowań zagospodarowania przestrzennego gminy Kobierzyce i z tych dokumentów wynikało nam, że w tym miejscu ma być droga o przeznaczeniu lokalnym.
Także no, będziemy walczyć o to, aby jednak droga nie powstała w takim wymiarze, w jakim planuje województwo na tym przebiegu.
Prawo jest prawem. Droga miała przebiegać w tym miejscu już od dawna. 15 lat temu znane były dokładne plany przebiegu tej drogi. Wszyscy, którzy się budowali tutaj i budowali się poza tymi okolicami, wiedzieli, że właśnie tam droga będzie. Więc my jako władza publiczna jesteśmy zobowiązani do tego, żeby ludzie czuli się pewnie z prawem. To po pierwsze. Po drugie, budowanie w innym miejscu utrudniałoby niezmiernie inwestycje, ponieważ wchodzilibyśmy na tereny ochrony przyrodniczej, co nie tylko podrażałoby, ale także przedłużało całą inwestycję.
Zastrzeżenia niektórych mieszkańców budził również plan zakładający wybudowanie jedynie dwóch pasów, po jednym w każdą stronę.
Z badań, które były przeprowadzane przez miasto, wynika, że absolutnie jest to wystarczające. Poza tym to w zdecydowany sposób podrożyłoby również tę inwestycję. A to nie jest jedyna inwestycja infrastrukturalna, jedyna inwestycja drogowa na terenie Dolnego Śląska.
Według przedstawicieli Zarządu Województwa Dolnośląskiego wybudowanie dodatkowych dwóch pasów przesunęłoby inwestycje o minimum 5 lat. Mimo kilku kwestii spornych przeważają jednak opinie, że budowa nowej drogi jest niezbędna i ułatwi codzienne funkcjonowanie ogromnej rzeszy mieszkańców.
Rozwiązanie problemu ustawicznych korków na całym osiedlu. Te korki są nie tylko w dzień powszedni, ale również w sobotę i w niedzielę, kiedy cała północ Wrocławia, wykorzystując to, że może dojechać do ogromnego centrum Bielany przecież, jedzie przez wschodnią obwodnicę Wrocławia, przez ciasną wieś Radomierzyce, no i oczywiście przez ustawicznie zakorkowany nasz Ołtaszyn, przez ulicę Kurpiów, dalej Zwycięską. A ludzie tutaj potrzebują na wyjazd z samego osiedla często blisko godziny, żeby wyjechać rano do pracy. To samo jest w czasie powrotu.
W tej chwili regionalny dyrektor ochrony środowiska zlecił sporządzenie szczegółowej oceny oddziaływania inwestycji na środowisko. Przetarg, który wyłoni wykonawcę nowej drogi, ma zostać rozpisany za około pół roku.
TIM S.A. z siedzibą w Siechnicach od uruchomienia w lipcu 2013 roku notuje dynamiczny wzrost sprzedaży. W efekcie dotychczasowe centrum logistyczne stało się dla Teamu za małe. W ciągu najbliższych miesięcy natomiast zostanie ono powiększone z 12 tysięcy do ponad 41 tysięcy metrów kwadratowych.
Nową fabrykę pod adresem Kwiatkowskiego 24 w Siechnicach ujrzymy już 1 sierpnia nadchodzącego roku. Na uroczystym otwarciu inwestycji nie zabrakło symbolicznego przekopania pierwszego piachu w miejscu budowy.
Jeśli chodzi o datę rozpoczęcia inwestycji, to inwestycja wystartowała 1 grudnia formalnie. 1 grudnia rozpoczął się proces budowlany. Planowane zakończenie i oddanie do użytku dobudowanej części 30 tysięcy metrów centrum logistycznego TIM-u, które razem z istniejącym budynkiem to będzie 40 tysięcy metrów kwadratowych hali magazynowej, jeden z większych obiektów w Polsce.
Jest 1 sierpnia. Taka jest planowana data oddania tego obiektu do użytkowania dla nas.
Od czasu swojego powstania w 2002 roku firma Kajima z powodzeniem zrealizowała wiele niezwykle różnorodnych przedsięwzięć budowlanych i projektowych w całym kraju. Wybudowała szereg budynków przemysłowych, centrów logistycznych, biurowców, kompleksów mieszkalnych i obiektów handlowych.
Trochę przeszkód formalnych musieliśmy pokonać. Trochę to trwało, ale myślę, że też dzięki właśnie dużej pomocy, życzliwości i profesjonalizmowi przede wszystkim pracowników starostwa, Wydziału Architektury, osobistemu zainteresowaniu pana starosty Potockiego udało się te przeszkody pokonać.
Proszę Państwa, kolejna inwestycja na terenie miasta i gminy Siechnice, w samej miejscowości Siechnice. Oto firma TIM buduje kolejną fabryczkę, hurtownię, w której miejsca znajdzie około 200 czy 400 osób właściwie kolejnych, czyli bardzo mnie to cieszy jako starostę powiatu wrocławskiego, że na terenie powiatu wrocławskiego przychodzą, inwestują kolejne firmy, co za tym idzie podatki dla samorządów lokalnych oraz nowe miejsca pracy dla naszych mieszkańców z terenu powiatu wrocławskiego.
Jak mówi dyrektor operacyjny, po oddaniu budowy 1 sierpnia rozpoczną się prace związane z montowaniem regałów i automatyki magazynowej wewnątrz hali. Oprócz budżetu związanego z jej wybudowaniem, na wyposażenie wnętrza w pierwszej turze inwestycyjnej zostaną przeznaczone 4 miliony euro.
Na Wydziale Zamiejscowym Wrocławskiego Uniwersytetu SWPS odbyła się konferencja o aspektach prawnych pomocy bezdomnym czworonogom. Uczestnicy konferencji debatowali o warunkach, jakie powinny zostać zapewnione bezdomnym zwierzętom. Również o tym, jak postępować w przypadku znalezienia rannego zwierzęcia, a także o programach zapobiegających bezdomności psów i kotów. Prelegenci reprezentujący urzędy, jednostki skupione wokół zagadnienia ochrony życia i zdrowia bezdomnych zwierząt zaprezentowali wnioski i doświadczenia w zakresie ochrony prawnej zwierząt domowych nieposiadających opiekuna. Anna Hoffman, lekarz weterynarii z Głównego Inspektoratu Weterynarii w Warszawie, przedstawiła wytyczne głównego lekarza weterynarii w sprawie programów opieki nad zwierzętami bezdomnymi, ale także w sprawie zapobiegania bezdomności zwierząt uchwalanych przez Rady Gmin. Powiatowy lekarz weterynarii w Dzierżoniowie Czesław Barwicki opowiadał we Wrocławiu o praktyce w zakresie inspekcji weterynaryjnej nad schroniskami dla zwierząt. Natomiast dr Joanna Otachel-Hawranek z Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii we Wrocławiu przedstawiła podstawy i rozstrzygnięcia prawne postępowania ze zwierzętami na drodze.
Wolontariusze w czerwonych koszulkach Caritas od 11 grudnia zbierali żywność dla ubogich rodzin. Akcja jest częścią 9. ogólnopolskiej zbiórki żywności organizowanej przez Caritas Polska na całym Dolnym Śląsku. Zbiórka objęła kilkadziesiąt sklepów, a także zaangażowała setki wolontariuszy. Szczegóły w materiale Pauliny Chomczyk.
Wrocławscy wolontariusze z parafialnych zespołów Caritas, szkolnych kół Caritas oraz osoby, które wyraziły chęć wsparcia tej konkretnej akcji, pojawili się w dziesiątkach sklepów na terenie Wrocławia. Zbierali żywność, która jest najbardziej potrzebna w czasie świąt. Produkty zostały przeliczone i powstaną z nich paczki, które w okresie świąt trafią do najbardziej potrzebujących rodzin.
Po raz dziewiąty Caritas zbierała żywność. My zbieramy, ale to tak naprawdę mnóstwo ludzi, którzy się dzielą żywnością, wrzucając do kosza artykuły takie jak te tutaj, takie artykuły, które trochę dłużej mogą postać w szafkach ubogich rodzin, bo to dla nich potem trafią paczki przygotowane właśnie z tych darów. Szacujemy, że ta pomoc dociera do ponad 2,5 tysiąca osób. To jest naprawdę spora liczba, dorośli, dzieci, osoby samotne. Paczki są, myślę, że będziecie to też Państwo widzieli, bardzo obfite. To nie jest paczka z olejem, konserwą i mąką, tylko to jest dobrych kilkanaście kilogramów żywności, która pomaga ludziom przeżyć święta. Bo to, że w tej paczce znajdą takie artykuły o przedłużonym terminie, oznacza i pozwala tym ludziom zakupić coś innego, coś może trochę niezwykłego, coś, co się nie ma szans pojawić na co dzień na stole. Niech dzięki temu będą mieli, no właśnie, trochę piękniejsze święta.
W tym roku zbierać żywność pomagało ponad 700 wolontariuszy, tylko w okolicach samego Wrocławia. Wolontariat to dużo głębsza forma pomocy, niż się powszechnie uważa. Wartość pomocy w ramach ich działań jest ogromna, a wolontariuszy z roku na rok przybywa.
Wolontariat Caritas jest niezwykle <laughs> szeroki. Mówiłem o tej zbiórce, o tej akcji, to było 700 wolontariuszy na co dzień, takich zarejestrowanych wolontariuszy tylko tutaj na terenie Archidiecezji Wrocławskiej jest 1,5 tysiąca. W Polsce to jest 100 tysięcy ludzi, którzy rzeczywiście czynnie działają. Warto podkreślić, ostatnie badania statystyczne pokazały, że właśnie Kościół katolicki, między innymi Caritas, to jest największa w Polsce instytucja charytatywna. To jest kilkaset organizacji, to są tysiące ludzi zaangażowanych w pomoc każdego dnia. I to są miliony osób, które są beneficjentami tej pomocy.
Wolontariat jest tym, żeby pomagać ludziom, którzy są biedni, którzy potrzebują tego. Po prostu z miłą chęcią jesteśmy do tego przygotowani i bardzo chętnie chcemy pomagać ludziom. Że bardzo chętnie ludzie przynosili, pomagali nam.
Także byliśmy bardzo też uradowani tym, że tak są hojni ludzie i są jeszcze dobrzy.
W trosce o najbardziej potrzebujących organizacja wychodzi z pomocą nie tylko w święta. Caritas organizuje wiele akcji, również takich, które niosą pomoc osobom bezdomnym. W tym roku organizacja zaprasza wszystkich wrocławian do podzielenia się wypiekami domowej roboty, tak by każdy z potrzebujących mógł skosztować świąteczne ciasto.
Chcielibyśmy, żeby ci ludzie poczuli, że wrocławianie też o nich pamiętają, że jesteśmy solidarni z tymi też najuboższymi. Chcemy, aby tego dnia na tych stołach wigilijnych zagościły ciasta. Nasze świąteczne wypieki, te tradycyjne. Jesteśmy w tym mistrzami. Kiedy będziemy jeździli przez Wrocław za kilka dni, ten zapach różnych makowców, serników będzie się roznosił. Prosimy, podzielcie się tym z najuboższymi, potrzebującymi. Warto przynieść taką blachę ciasta 22 grudnia do południa, właśnie na plac Nowy Targ. Od samego rana będą tam stali wolontariusze, będziemy zbierać, kroić, dzielić, tak żeby maksymalnie dużo tych ciast trafiło do potrzebujących.
W ubiegłym roku podczas dwóch świątecznych zbiórek udało się zebrać 2 tony żywności, co sprawiło, że kilka tysięcy rodzin otrzymało paczkę, która przemieniła ich święta.
W imieniu całej redakcji także zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w akcji Caritas Polska, również oddziału we Wrocławiu. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie dziennika 71news. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia już jutro, kwadrans po godzinie 17.